Wyścigi samochodów rakiet, jak to nazwałem, czyli po angielsku Car Drag Races, to najbardziej ekstremalny ze wszystkich sportów na Ziemi. Pokonuje on swoją trudnością astronautów, pilotów myśliwców, kierowców Formuły jeden, a także spadających swobodnie spadochroniarzy i kierowców bobslejów. No, zapytacie Państwo dlaczego? Tak. Samochody car drag albo samochody rakiety są po prostu jak rakiety, ale z dołączonymi kołami, bowiem potrafią przyspieszyć na odcinku czterystu metrów w czasie cztery i pół sekundy do prędkości pięćset trzydzieści kilometrów na godzinę. Przeciążenie w takich samochodach, co udowodnimy za chwilę, sięga sześć G zarówno przy rozpędzaniu się, jak także i przy hamowaniu, do którego potrzeba rozwinąć specjalne spadochrony. Ryk silników jest tu tak duży, iż zaleca się stosowanie ochrony uszu, jak na lotniskach. Na czym polega technika jazdy w tych wyścigach, w tych ekstremalnych wyścigach? Otóż silnik na początku jest utrzymywany w stałej mocy. To znaczy jest maksymalnie włączony pedał gazu i ta moc jest iloczynem siły F i prędkości, jak to widać na załączonym tutaj u góry slajdzie po lewej. Jest stała moc silnika, moc to jest P, siła razy prędkość i ta siła, y, możemy to przełożyć y, na y, masę, przyspieszenie razy prędkość. Tu jeszcze powinno być w trzecim członie M razy V razy D V po D T. Przepraszam za zapis matematyczny różniczkowy, ale dla zainteresowanych ten zapis postanowiłem przedstawić. Z powyższego można wywnioskować następujące rzeczy. Otóż, jak widzimy na tym slajdzie po prawo, przyspieszenie w takim ruchu jest proporcjonalne jak czas, przepraszam, tu powinno być jak czas do potęgi minus jednej drugiej.
Prędkość jest jak czas do potęgi jednej drugiej, a droga pokonywana zmienia się jak czas do potęgi trzech drugich. Szczególnie tu w przypadku przyspieszenia jest to ważne, że tu jest czas do potęgi minus jednej drugiej. A dlaczego? Mianowicie teoretycznie to przyspieszenie w chwili rozpoczęcia ruchu, czyli t równa się zero, osiąga nieskończoną wartość. Można powiedzieć, że jest to nieskończone chwilowe przeciążenie. A jak się to ten samochód startuje? Otóż silnik jest na maksymalnej mocy, czyli pedał gazu do deski, sprzęgło jest wciśnięte, po czym sprzęgło jest gwałtownie puszczane i samolot startuje absolutnie i dosłownie jak rakieta z nieskończonym przyspieszeniem, które oczywiście spada, yy, ponieważ są opory ruchu, ale formalnie jest ono na początku nieskończone. Yy, Jak widzimy, odległość pokonana, pokonywana w czasie t jest proporcjonalna do, trzy, do potęgi trzy drugie, jak czas. Stąd, korzystając z wzorów, które zostały tu przedstawione, można napisać tak zwaną regułę Huntingtona, inżyniera, który zajmował się właśnie tego typu wyścigami. I tu, jak widać, prędkość jest proporcjonalna jak droga do potęgi jednej trzeciej, a często stosuje się taki wzór, gdzie mamy współczynnik K razy moc w koniach mechanicznych podzieloną przez masę w funtach. No, Brytyjczycy mierzą i Amerykanie w funtach, więc to jest funt to około pół kilograma, do potęgi jednej trzeciej. I technicznie patrząc, ten współczynnik K osiąga wartość między dwieście dwadzieścia pięć a dwieście siedemdziesiąt. Inżynierowie i operujący tymi wyścigami o tym wiedzą. Ciekawostką niech będzie, iż badania dynamiki wszechświata pokazują możliwość jego początku podobnego do startu samochodu rakiety z nieskończonym przyspieszeniem. Badaliśmy to wspólnie z profesorem Johnem Barrowem, który napisał książkę, z której korzystam, Mathletics, do przedstawienia Państwu tych migawek. Dziękuję bardzo.